Przekonali nas do pewnych swoich wizji i myśmy poszli w tę wizję. Natomiast wie pan, no nie jest człowiek, człowiek, który jest taki miałki i w ogóle nie ma swojego programu i mówi, to, to ja poczytam w internecie, za czym są ludzie i, i nic im nie zaproponuję, tylko pójdę, w którą stronę wieje, to wie pan, no to zaraz moglibyśmy dochodzić do strasznych rzeczy, prawda? Dlatego ja mówię, że się nie boję spotykać z mieszkańcami. Zawsze się chętnie z nimi spotykam, zresztą jak pan, bo to była pana inicjatywa ta debata, to pan oddaję. Bardzo się ucieszyłem, odczekałem te przykre wydarzenia, kiedy tam się trochę przysły i zaraz się chciałem z panem spotkać, bo cieszę się z tego, że pan mnie na tą debatę zaprosił. Bardzo jeszcze raz panu dziękuję za ten pomysł. Także tutaj widzi pan, też się nie boję spotkać, mimo że moi zwolennicy pana nie wytypują. Natomiast, proszę pana, ja panu powiem odnośnie tych wszystkich rzeczy, które mówią. Ja mam swoją ulotkę, którą pan na końcu przekaże. Jest takie czasopismo Brief, ono zajmuje się ocenianiem działań marketingowych w ogóle, nie tylko. I jest, oni mają raz do roku takie kategorie, wydają nagrody, jest menadżer marketingu miejsca. Ja tę nagrodę dostałem. Także jeżeli mówimy o złym obrazie Sopotu, to jest całkowita nieprawda, bo ten obraz Sopotu jest bardzo dobry i to wynika z wszystkich rankingów międzynarodowych. Także dobrze by było, żebyśmy jednak polegali na pewnych miernikach, na pewnej prawdzie. Jak mówimy o budżecie, proszę pana, my mamy najmniej zadłużony budżet nie tylko w Trójmieście, ale w województwie pomorskim z wszystkich miast. Ten budżet jest najmniej zadłużony mimo tak wielkiej absorpcji środków unijnych. A żeby dostać złotówkę z Unii, wiadomo, że trzeba nieraz i półtorej złotego położyć. Tak jest to skok rozwojowy, który trzeba wykorzystać. I liczby mówią za siebie same. Jeżeli Gdańsk jest zadłużony czterdzieści, czyli trzydzieści procent, Gdynia czterdzieści procent, a wie pan, ile my jesteśmy zadłużeni?
No właśnie.
dwadzieścia dwa procent do budżetu. dwadzieścia dwa procent, a Gdańsk jest trzydzieści, Gdynia czterdzieści, a Kościerzyna jest pięćdziesiąt jeden. Także proszę Państwa, a, a ile inwestycji w Sopocie się dzieje? Jeżeli ma, dostajemy pięćdziesiąt milionów złotych na możliwość uszczelniania kanalizacji sanitarnej i wymianę wodociągów, no to trudno pod to nie wziąć kredytu. Także mówimy o faktycznych rzeczach, to jest odpowiedź, proszę pana, nigdy się nie boję, bardzo chętnie się spotkam z każdym mieszkańcem. Jak pan wie, najchętniej kampanię prowadzę na ulicy, przed sklepami, staram się po domach nie chodzić, bo to niedobrze wychodzi. Na rynku oczywiście, że tak, bardzo chętnie. Do kaplicy, w kaplicy się modlę, w kampanii w kaplicy nie prowadzę. Dziękuję bardzo.
Panie prezydencie, a jak się pan ustosunkuje do, bo jeszcze chwilkę czasu mamy, jak się pan ustosunkuje do, do sprawy Parku Grodowego, bo ona też padła w formie pytania.
No wie pan, e, e, powiedzmy też sobie uczciwie, że ostatni spacer, e, który żeśmy wykonali, pewnie to było ósme spotkanie czy dziewiąte, doszliśmy do pewnego konsensusu, że robimy, że, że zmieniliśmy lokalizację, gdzie ma być tam teren rekreacyjny, gdzie nie ma być. Doszliśmy do tego, co ma być z tym budynkiem pod wieżą, prawda? I doszliśmy do tego, że robimy konkurs architektoniczny i konkurs architektoniczny wyłożymy mieszkańcom do oceny. No ale tutaj jest taka pewna różnica, bo ja Uważam, że oczywiście no, wszyscy mogą ocenić warunki architektoniczne do konkursu, ale warunki architektoniczne do konkursu muszą przygotować urbaniści. No, no ta, taka jest prawda. No, pan jest inżynierem, ma pan fachową wiedzę, ja się też się cieszę, bo też jestem inżynierem. No i trudno, no oczywiście mieszkańcy ocenią projekt, ale projekt musi wykonać inżynier. Nie ma innej możliwości i myślę, że tutaj żeśmy doszli do konsensusu. No na tym to polega. Z kim? Z mieszkańcami.
Panie prezydencie, zostało jeszcze panu jedno pytanie do pana Melera. Prosimy.
Panie Piotrze, mam takie pytanie do pana, bo pan dwa lata temu kandydował z L P R-u. Osiem, osiem, przepraszam, się uprzejmie. Osiem, dziękuję bardzo za podpowiedź. No, ugrupowania dość eurosceptycznego z wejścia do Polski do Unii Europejskiej. Proszę mi powiedzieć, jak pan widzi pozyskanie w następnej dekadzie środków unijnych dla Sopotu? Jak pan widzi pozyskanie środków unijnych na przykład na kanalizację, na... Czy, czy pan uważa, że powinniśmy te środki unijne pozyskiwać?
Tak, no, panie prezydencie, jeszcze w uzupełnieniu tego poprzedniego pytania, bo tu czas mogę chyba wykorzystać w jakimś stopniu, odnoszę się do tego poprzedniego.
Prosiłbym o spokój. Kandydat ma, kandydat ma prawo odnieść się.
Ja jednak widzę między nami fundamentalną różnicę, jeśli chodzi o podejście do potrzeb mieszkańców. Moim zdaniem jednak to jest tak, że nie może to wyglądać tak jak w przypadku Okrzei, bo to nie było parę osób, tylko to było kilkaset podpisów, że mieszkańcy muszą się zmagać z władzą. To znaczy, ja rozumiem, że pan jako kandydat na prezydenta, jako prezydent ma obowiązek słuchać mieszkańców. I to jest, pan jest zatrudnionym przez nich pracownikiem. Pan ma pensję płaconą z tego, co wypracują mieszkańcy ze swojego podatku. I w związku z tym pan nie jest osobą, która ma przeforsować swoje wizje, tylko pan sam zauważa, że słucha pan potrzeb mieszkańców, bo przed wyborami zaczyna pan chodzić i pytać, co, co potrzebują.
Nie, proszę pana, ja panu powiem, przepraszam bardzo, no, powiedziałem panu, że zaraz po wyborach zrobiłem osiem spotkań z mieszkańcami.
Natomiast, natomiast
Proszę nie przeszkadzać.
już po wyborach. Natomiast, natomiast to mieszkańcy mają prawo. Ja jeszcze raz zaznaczam, to jest fundamentalna różnica podejścia do tego, jak rządzić miastem. I ja faktycznie, ja proponuję coś zupełnie nowego, coś zupełnie innego. I tu nie dojdziemy na pewno do żadnego porozumienia, bo ja inaczej widzę rolę mieszkańców, pan inaczej. Natomiast wracając do tego pytania, o którym pan mówi, ja mm, e, faktycznie byłem, e, czy jestem nastawiony mm, sceptycznie do warunków, na jakich weszliśmy do Unii Europejskiej. Nie kryłem tego nigdy i mówiłem to odważnie, pewnie jako jedna z głośniej mówiących tego typu rzeczy w Trójmieście, bo miałem nawet okazję Toczyć batalię kiedyś podczas debaty z panem, obecnie premierem Tuskiem, spierać się, myślę, że jak równy z równym i mieliśmy argumenty obydwaj za tym zarówno, żeby wejść czy nie wejść do Unii. Natomiast warunki, które są wynegocjowane zostały, to są, na warunkach wyszliśmy złych.
Ale dobrze, żeśmy weszli, czy nie?
Uważam, że inne kraje zdołały wynegocjować dużo lepsze warunki i dlatego, dlatego miałem zastrzeżenia, że środki, które otrzymaliśmy, były po prostu za małe. Stąd ja uważałem, że to, to nie będziemy, tu nie mamy czasu na to, żeby dyskutować, ale uważam, że państwo powinno jednak w jakimś stopniu, wchodząc w taki organizm jak Unia Europejska, zadeklarować czy wymusić, żeby pewne dziedziny gospodarki były takim priorytetem dla państwa. U nas tego w ogóle nie było i my weszliśmy do Unii tak w zasadzie nie wiadomo, jako konsument w zasadzie, a nie jako producent i to źle. To dla państwa, dla gospodarki źle. Natomiast, natomiast ja nie byłem członkiem L P R-u, chociaż wcale nie wstydzę się tego, że oczywiście kandydowałem z L P R-u. Tam była mnóstwo, tam było mnóstwo wykształconych i na wysokim poziomie osób, które kandydowały wówczas do Rady Miasta. Dla mnie było zaszczytem jako młodego człowieka, że takie osoby zgodziły się wystawić mnie jako kandydata na prezydenta. Uważam, że był to dla mnie ogromny zaszczyt wówczas. Tak jak nie byłem członkiem L P R-u, tak dzisiaj nie jestem członkiem PiSu, a środowisko, z którym współpracuję, środowisko Prawa i Sprawiedliwości, zdecydowało mnie się poprzeć mnie, nie własnego kandydata wystawiać, tylko mnie poprzeć. To jest dla mnie oczywiście ogromne zobowiązanie, to jest pewien powód do, do, do jakiejś satysfakcji, że moja praca w Radzie Miasta była na tyle widoczna, że to środowisko, tak jak mówię, zdecydowało się właśnie mnie poprzeć, a nie własnego kandydata. Stąd też
Ale o tych środkach myślę.
środki unijne, to oczywiście absolutnie nie jestem sceptycznie nastawiony do pozyskiwania środków unijnych. To są środki, które my z budżetu musieliśmy wpłacić do Unii i my mamy obowiązek je odzyskać za wszelką cenę. Ja sam również prywatnie ubiegałem się o, o dofinansowania unijne i uważam, że, że trzeba to robić na, na, w takiej skali, jak się tylko da. Natomiast uważam, że Sopot w większości tych inwestycji, które realizuje, to to podchodzi do tego tak, że, żeby złapać cokolwiek. To nie jest tak, że zróbmy jakąkolwiek inwestycję, byle dostać środki unijne, bo te inwestycje nie są mądre, bo w, wie-, w wielu przypadkach to są inwestycje nieprzemyślane, tak jak chociażby hala widowiskowo-sportowa, która, jak wspomniałem, nie była dobrze przygotowana, nie była przemyślana, nie było zrobione badanie rynku tego, tego typu obiektów. I tu mam zastrzeżenia, że oczywiście środki unijne trzeba pozyskiwać, natomiast trzeba pamiętać, że one stanowią najczęściej nie więcej niż dwadzieścia do trzydziestu procent kosztów kwalifikowanych inwestycji. No, sprawdziłem kilka z tych inwestycji, które realizujemy, tych dużych inwestycji. No niestety te, te środki nie przekraczają w zdecydowanej większości dwudziestu do trzydziestu procent, co oznacza, że Sopocianie ze swoich podatków muszą wyłożyć siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt procent kosztów tej inwestycji. I to nie można się, mówię, cieszyć każdą inwestycją, którą chociaż parę groszy dostaniemy z Unii Europejskiej, bo jeśli ta inwestycja nie będzie służyła mieszkańcom, nie będzie służyła na, naszemu miastu, to nie jest to dobre zrealizowanie, to nie jest dobre wykorzystanie środków. I ja bym oczywiście był za tym, żeby Te środki pozyskać.
Panie Piotrze, czas minął.
Przede wszystkim uważam, że, że środki powinniśmy z, determin- z wielką determinacją powalczyć o środki na, na dodatkowy przejazd przez Sopot dla samochodów.
Panie Piotrze, jeszcze raz panu przerwę.
To jest w jakimkolwiek rozwiązaniu, czy to
Tu się
Panie
tunelu, czy estakady.
zgadzam.
Piotrze, tutaj chyba się pan prezydent z panem zgadza, więc w ten sposób może zakończmy część, gdy panowie zadajecie sobie pytanie nawzajem. Teraz czas na pytania z sali. Pierwsze pytanie do pana prezydenta Karnowskiego. Proszę.
Andrzej Kałużny, przewodniczący klubu PiS w Radzie Miasta Sopotu. Panie prezydencie, moje pytanie będzie w pewnym kontekście, w pewnej, w pewnym kontekście postawione. Proszę pana, mam tutaj gazetkę na Sopot z, z lipca dwa tysiące ósmego roku. Z, z lipca dwa tysiące ósmego roku, gdzie pan prezydent, były pan wiceprezydent Półek, jak lew broni pana prezydenta, zacytuję: nic tak nie uczy pokory jak fałszywi przyjaciele i chwile